Siemano widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. Jak widzicie, jest wasza ulubiona seria dzisiaj, czyli PGR. No i co ciekawe, za waszą prośbą, za waszymi namowami, jutro też będzie odcinek serii PGR na kanale. Czyli weekend macie serię PGR, wy napiszcie hashtag PGR, wam przypnę serduszko do tego komentarza. Dzwonił do mnie gościo, że mają maszyny zaraz przywozić odnośnie właśnie budowy, no stawiania tego dachu, jakby nie patrzeć. No i właśnie też odnośnie budowania tej obory. No i też i przebudowa płotów tutaj delikatnie będzie brana pod uwagę, także tej roboty chłopaki trochę będą mieli. Mam nadzieję, że wszystko tutaj się zmieści, bo wiem, że nie wiem, czy przyjedzie na początku jakaś ciężarówka, podwoziówka, czy dźwig. Nie mam pojęcia tak szczerze, co oni tutaj będą przywozić na początek. No ale roboty trochę tutaj jest, to jakiś dźwig na pewno tutaj będzie potrzebny, czy coś właśnie do przewożenia palet. Także wszystko zaraz mniej więcej się ogarnie. Ja później pojadę sobie zrobić przejażdżkę po wsi. Może kogoś spotkamy, pogadamy o tym PGR-ze. Zobaczymy, co tu się będzie działo, widzowie. I dzisiaj najważniejsza rzecz, co mieliście już w tytule, czyli noc na tym PGR-ze. No to będzie, powiem wam, że ciężkie, no boję się troszeczkę. Boję się tej pierwszej nocy. O, jest gościo. Zmieści się, czy się nie zmieści na wysokość? Panie, uważaj pan!
Dobrze? Zmieści się?
No właśnie nie wiem, proszę pana, trzeba próbować.
Poczekaj.
Oj, na styk, naprawdę, na styk, na styk, naprawdę na styk. A ten tył zmieści się?
No.
O kurde, jedź pan.
A nie. Tak, tu, poczekaj pan, bo nie wiem, czy tu przyjadę.
Przejedzie. Dobra.
Poczekaj pan, ja tu muszę go...
Elegancko, elegancko. Gdzie pan to będziesz zatrzymywał, tą machinerię?
Poczekaj pan, ja tu... Znaczy powiem panu tak. Tutaj jeszcze, nie wiem, gdzie pan powie, to ja stanę, czy tu panu nie będzie przeszkadzać?
Wie pan co? Stawaj panu tutaj o pod to, bokiem, żeby tutaj był przejeździk elegancki, jak pan inne maszyny masz. Tutaj o w lewej, no w lewo pan już skręcaj.
Tutaj? Dobra.
No, tak o, coś w tym stylu, tylko pan na budynki uważaj. Dobra, stój pan, wyrównaj pan ciężaróweczkę.
Dobra. Dzień dobry, Christopher.
Dzień dobry.
Proszę pana.
Michael.
Witam panie Michale. Ja Christopher.
Witam, witam.
Proszę pana, no taka to ważna kwestia. Proszę pana, jeszcze muszę przywieźć dwie maszyny i będziemy mogli robić.
Ja czekam na robotę, to proszę pana, proszę już jechać po te maszynki.
A przepraszam, jest jakieś piwko może?
W pracy?
A no, w pracy.
Proszę pana, koguty se pan wyłączysz, bo zaraz kurde akumulator siądzie w tej bestii i tyle będzie, nie będzie mógł odpalić.
A, dobrze.
To po pierwsze, a po drugie, jak pan już zwiedziesz wszystkie maszyny, jak pan na główno nie będziesz wyjeżdżał, to ja tu mam poczęstunek dobry.
Słucham. I wódkę?
Tak?
Podwójną łódką?
Tak? Tak zwany dobry drink.
I piwo! A, i to mi się podoba, dobra, lecę po maszyny.
<clears throat> Leć, leć pan, ja tu poczekam.
Dobra.
Patrzcie widzowie, jaki manik. Co to jest w ogóle? TG S41 460 albo TG5, nie wiem, czy to SK czy 5. Liebherr. No powiem wam, że jeżeli chodzi o wysięgnik, no to powiem wam, że spore to jest naprawdę. Opony też masywne, z tyłu pewnie podwójne, tak? Ta, z tyłu podwójne mamy oponki. I w ogóle jest pokazane, co robić. Max 150 kg, czyli ktoś, kto waży 160 kg po drabinie nie wejdzie. Tutaj mamy 5 metrów rozstawu, zaczep nawet jest tylni. No fajnie, powiem wam, że naprawdę fajnie to wygląda. Ciekawe, jak to będzie w robocie, bo tym powiem wam, że wszystko można podnieść. No pewnie całego dachu nie podniosą na raz, ale jeżeli tutaj zaczną to układać, to taką blachę płatami jak najbardziej będą mogli sobie elegancko pozakładać. Ciekawe, jakie jeszcze maszyny, no bo tu widzowie jakiś widlak, coś w tym stylu do palet na pewno będzie potrzebny, bo palety już niedługo też przyjadą, oczywiście z dachóweczką. Także to będzie na 100%. No i też widzowie, moim zdaniem, jeżeli będą te płoty zmieniać, bo one wymagają troszeczkę przebudowy te płoty, czy w tamtym najbardziej miejscu, no to widzowie trzeba jakieś odkopy robić, czyli albo jakąś koparkę, ładowarkę, albo w ogóle koparkę przywieźć, jakąś ciężarówkę, żeby ziemię odwozić. Wiecie, ja tam budowlańcem nie jestem, to się aż tak bardzo nie znam, ale tak mi się przynajmniej, moi drodzy, wydaje. Też kwestia jest oczywiście naprawy tych drzwi, bo tutaj zawiasy, jak widzicie, są 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery zawiasy jak najbardziej mamy. Też będę chciał, żeby tutaj taka mniej więcej luka była, żeby to wyglądało, moi drodzy, całkowicie tak samo. Nie wiem, skąd oni maszyny te transportują. Może tutaj zaraz gościo zajedzie. To nie zamknę, ja wam wejdę do środka, pokażę. Powiem wam, że w środku to wygląda jak zwykła ciężarówka. I mamy tutaj właśnie też i kurde w kabinie miejsce do spania, czyli też i można w jakieś... O, przyszedł.
A przepraszam.
No, słucham.
A co pan tutaj siadał?
To kluczyki były, to tylko pokazałem widzom, wie pan?
Chodź pan, lekki problem.
Jaki problem?
Proszę pana, kto tutaj drzewo nasadzał? Za przeproszeniem, kto tutaj nasadzał?
Gdzie jest drzewo, gdzie jest droga, za przeproszeniem.
A tu za przeproszeniem ciążorem zahaczyłem i nie mogę wyjechać.
Ja pierdykam.
No panie, no to...
Ja ci, panie, panie, powoli, kto panu kwity dał?
Panie, to jak to zrobi tu?
Ej!
No to
O, i prosto.
A?
O nie, no w pole! Jaj.
No panie, pan co ze mnie jaja robisz?
Panie, ogarnąć to panu?
No?
Kurde, nie wiem, czy to nie piły nie trzeba będzie brać.
Tu, kurde, to zaraz po nie będzie.
Ale to... Powiem panu tak, tak się wpierdzielić, to powiem panu mało kto umie.
A wie pan, ja mam dobre zdolności, ja potrafię.
Panie, jak ta gałąź przeszła pomiędzy te dwa wichajstry, które żeś pan woził?
Wie pan, tego właśnie nie wiem. Potrzebny tu jest detektyw Rutkowski. On rozwiąże to.
Panie, no nie, albo, panie tak, albo ucinamy gałąź, albo zjeżdżasz pan to JCB tylnio, bo to nie będzie nic.
Dobra, panie, to zjedziemy, tu coś przybija, rozłożę tylko.
Jak to się rozkłada?
Tam masz pan taki wichajster. I tu musisz pan wcisnąć i pójdzie.
Bo to?
A jak?
Idzie?
A jak? Dobra, czekaj pan, zjadę JCB-kiem.
Dobra.
Tylko pan szefowi nic nie mów.
Żaden problem.
Dobra.
Dobra, i co? Zamknąć, żeby to nie leciało po...
Zamknąć i łogień.
O! Dobra.
Na podwórko. Umiesz pan?
Ja mam jechać?
No to pan to nie umiesz?
Urydej!
O, co panie, to ja lepiej ładowarkę podleć.
Ło! To pana! Nie!
Później szef na mnie będzie gadał.
Panie, jak to teraz jeszcze gorzej, to trzeba do opuszczonych pojechać.
O panie. O kurczybyk.
Dobra, żeby po ziemi nie leciały, bo śladów narobimy. O, żeby tu się nie zakopać, ja nie mam czym ciągnąć, bo ciągniki niesprawne.
O, ładowarkę mam.
No nie wiem, czy to ładowarka, to by to pociągnęło wszystko. Dobra, pan tu se zajedziesz, czy ja mam zajeżdżać?
Ja tu zajadę.
No bo to płot zaraz się zaczyna to. Pana, ja pierwszy raz ciężarówką jadę, tak szczerze. Ja nie wiem, czy ja tu się wyrobię.
Panie.
No wysokość przejdzie? Na styk, powiem panu tak, wszystkie te wasze maszyny na styk przechodzą.
Panie. Chodź tu. Proszę pana, a katalizatory to panu te potrzebne są?
Co? Co pan, Co pan robi z tym pastuchem? To pastuch jest,
Proszę? Ale to przepraszam, to katalizatory to potrzebne będą?
Potrzebne!
A, to przepraszam.
Ja pierdzielę. Tylko delikatnie, dobra.
No przepraszam pana, no chciałem tylko sprawdzić.
Spana, ja nie wiem, czy ja nie będę musiał tu kamer założyć, jak wy będziecie robić tu.
Nie, proszę pana, ja tylko tak sprawdziłem po prostu, bo ja potrzebuję takich katalizatorów.
A ma pan też takiego Passata?
Mam tylko troszkę lepszego.
I co, dobrze się jeździ?
Mam tylko troszkę lepszy, bo mój taki nie zardzewiały. Wie pan?
<laughs>
Bo mój taki nie pordzewiały, a pański to taki trochę, powiem panu, że... Panie,
Panie, tu rdza musi być, bo to jest nowy model.
ja muszę tu wyjechać tym śrutem. My tu będziemy robotę jutro zaczynać, panie.
No taka kopareczka. O kurde, z ładowareczką.
Dobra, i teraz do tyłu.
A to widzę, że wy JCB macie sporo tutaj.
Tak, my w JCB, bo tu zaufana marka, to mówię, a czego ty inne? Szef nakupował i mówię, na piernicze, nie? A pan co?
No, pan staje, gdzie pan chce. A podwoziówka zostaje?
Proszę pana, podwózówka może zostać, czy musi pojechać?
Czy no może zostać, ja podjadę tam o.
Nie, proszę pana, ja i tak nie muszę pojechać.
A, i tak pan jedziesz, dobra, no to jak pan wolisz.
A i tak dlatego. Powiem panu tak, no a może jakiś, bo pan mi obiecał tutaj jakiś, nie wiem, poczęstunek?
Znaczy, a coś jeszcze będzie przyjeżdżać, czy nie?
No nie. A, to kurde, pomyliłem się faktycznie, jeszcze muszę, ale to nie można po poczęstunku zrobić?
To co? Panie, na razie panu dam piwko.
No ja jakby... Ale tu firma obok, to ile tu roboty? To weź daj piwko, ja na drogę szybko polecę jeszcze po jedno.
No, za tym.
O, dobra, poczekaj, o.
Masz. Co, ale żeś wydoił na raz?
A tu, nie, ja ci trochę mam.
Chłopie!
O, dobra.
Ja pierdzielę.
Masz tą puszkę. Dobra, to ja lecę po ten. Zaraz będę.
To bierzesz to podwoziówkę, czy nie w końcu?
Nie, panie, bo ja jeszcze idę po wywrotkę.
To ja podjadę delikatnie nią.
What? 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 Nie? What?
O tu, o, prosto, pod to.
Nie. O, dobra, dobra, to tu możesz pan, dobra. Zaraz będę.
Dobra. Powiem wam widzowie, firma budowlana, chyba firma pijaków się tutaj nam trafiła delikatnie. Stanę o tak, żeby tutaj niczym nie przeszkadzało, zaraz jeszcze walno, rozbiję o coś. No powiem wam tak, jak tutaj dach będzie prosto ułożony, to będę naprawdę w szoku. Tu jeszcze mechanik dzisiaj ma przyjechać, to tu już całkiem jak oni będą to naprawiać, ci będą robić dach. Wszystko na raz, wszystko na raz, tak szczerze. No powiem wam, że taka ładowareczka. No to dobrze mówiłem, że do palet, ale naprawdę fajna sprawa. JCB, no tu widzę, a myślałem, że to gaśnica tam jest ten zapchana. Tutaj mamy zaczepik na tył. Tutaj widzicie, kabina, powiem wam, że bardzo, ale to bardzo fajnie przestronna, także spoko to wygląda. No naprawdę fajna ładowarka, takie coś by nam się przydało. Tutaj mamy koparkę ładowarkę, tutaj jak widzicie mamy kopareczkę z tyłu. Powiem wam tak, wejdę to wam pokażę. W takim czymś to ja nigdy w życiu nie siedziałem, odpalmy. Ale to jakieś nowsze, bo to kurde wyświetlacz tutaj już jest elektroniczne wszystko. Tu przyciski, tym to się chyba steruje. O Boże. Ciekawe ile ta łyżka ma pojemności. No powiem wam, że taka nawet spora. Z tysiaczek.
Jest i gościo. Niebieskim wichajstrem. Już, panie, wszystko?
Dzień dobry panu, dobrze zrobiłem?
Witam, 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 już się widzieliśmy.
Proszę pana, powiedzieli się panie, no to dawaj te piwo.
Wszystkie pan już przyjechał.
No to wszystkim dawaj piwo.
No to piwko kolejne, czy jednak coś mocniejszego?
Nie, coś może, no to nie mamy.
A wy dzisiaj będziecie zaczynać to, czy tylko zwiezienie maszyn dzisiaj?
Ja tam dzisiaj nie będę robił. Gdzie to?
Aha.
Ja to pierdzielę, panie, ja miałem dzisiaj tylko przywieźć maszyny i tyle.
Tak, żeby coś czuł.
No.
Tak to było.
Dobra, daj pan wypić.
Masz seteczkę.
No to gdzie to pani chce jaja robić?
Ja sobie też wezmę coś, o.
Dobra. Dobra, masz pan drugą?
Szpada, to ja panu dam 200 od razu.
To tak pan, daj pan, o, to będzie coś trochę poczuję, dobra?
Masz pan.
O. Dobra. Troszkę się nie przyjęło, ale to nic. Troszkę nie poszło dobrze, ale dobrze jest.
Ja pierdzielę. No jak się pan czujesz?
Panie, bardzo dobrze się czuję, proszę pana, powiem pan tylko tyle. Troszkę mi się ulało, ale to nic.
Szpada, to nie problem.
Proszę pana, powiem tylko tyle. Ja pana szanuję za to, że pan mi dał troszkę, że tak powiem, proszę pana, alkoholu i proszę pana, ja będę panu dobrze robił.
Taki pracownik to skarb, jak to mówią.
No, i powiem panu tyle. Ma pan jeszcze jakieś piwo na drogę?
Szpana. A czy, jak pan wrócisz w ogóle do domu?
No, blisko pod woziówką pojadę.
Podwoziówką pan będziesz jechał?
No, co? A co, ma zostać?
Ja pierdzielę, dobra. Masz pan ostatnie piwo.
Dobra, to panie, tu poczekaj pan.
Kurde. Ale to leci.
Ale uskubane jakie dobre, kurde. Zimniutkie jakie dobre, kurde. Dobra, to co, nie będę może czasu zabierał, co?
No to jedź pan, bo
Dobra, panie, to co?
to i tak zaraz będzie się ściemniać, to ja już nawet nie zdążę nigdzie pojechać przy pana.
Dobra, to do zobaczenia panu.
No, do widzenia.
Do widzenia.
Pan jedzie, wyjeżdżasz jakoś.
Nara.
Ja pierdzielę, widzowie. Jak on tym wyjedzie? To jest dobre pytanie. Przecież policja...
Nara.
No, nara, policja jak go zgarnie, to... Oho, ruszył. Ja pierdzielę. Ty, o! Oho! Gdzie on, jak on tu... Co on robi? Przypada!
Bo spokojnie, wszystko dobrze jest tutaj. Ja zabrałem spokojnie.
Ty, wyjechał! Ciekawe, jak dalej będzie. Oho! Kurde, zaraz mnie potrąci. Widzowie, nie, no to jest za mocne po prostu, to jest za mocne. Rozumiem sobie piwo wypić albo coś, no ale aż tak, dobra, zamykamy bramę, widzowie, bo się zaraz będzie ściemniać. Ja sobie wyciągnę kamazem przyczepę kempingową na środek. No i niestety, przechodzimy, widzowie, do pierwszej nocy tutaj na tym PGR-ze. Nie jestem zadowolony, no ale kiedyś trzeba się odważyć przespać tutaj. Jeszcze już to nie jest dom, nie jest to jakieś, wiecie, zabezpieczone, to jest zwykła przyczepa kempingowa. No jest strach, jest strach. Nie wiem, jak wam to w ogóle opisać. To nie jest, widzowie, coś takiego, że wy sobie śpicie w swoim domu, wszystko jest fajnie, wszystko jest spoko. Znaczy, też nikt nic nie powiedział, że tutaj będzie też tragicznie jakoś, no nie? Wiecie, dużo bezpieczniej też może było spać w garażu, ale no chcę mieć podgląd na sytuację, chcę zobaczyć, czy naprawdę tutaj się dzieją jakieś nie wiadomo jakie rzeczy. Jak coś, to będziemy uciekać, no nie? Innej opcji nie będzie, no chyba że będziemy, no ale to wiecie, no. Zresztą, nie wiem, co tu się będzie działo, to wiecie, takie historie to czasami ludzie tylko opowiadają. Też może i tego właściciela zaczęli tak straszyć zwykli mieszkańcy tego właśnie miejsca, że tutaj jest jakaś, nie wiem, duchy po prostu, że jest to wybudowane na starym cmentarzu, że tutaj straszy. No te wszystkie historie, które tutaj nam opowiadali ludzie, być może to tylko i wyłącznie było tak, żeby odstraszyć kogoś od właśnie kupna tego PGR-u. Mimo wszystko, że ten gościo to oczywiście kupił wcześniej, no ale po jakimś czasie po prostu sprzedał. Także tutaj też stróże opowiadali historię, że tutaj nie jest wcale aż tak kolorowo. No widzowie, jest lipa, ale nie wiadomo, czy to jest wszystko potwierdzone. Dzisiaj to wszystko się okaże. Dobra, czekaj, to bo ja muszę jakoś... Oj, oj, żeby tutaj nie zaczepić o nic. Powiem wam tak, kamazik, jak dorobimy pakę, naprawdę stan igiełka. Naprawdę stan igiełka. Myślę, że mechanik tutaj niedługo ruszy z robotami przy tym wszystkim. O, dobra, cofiemy, cofiemy. O! O! I dobra, niech se stoi w tym samym miejscu. O kurde. Kto to był? Widzieliście? Halo?
Halo? Jakiś gość brudny, taki ubrany jakby jakiś pijaczek, widzowie. Bo jakiś złodziej. No tu, widzowie, nikogo nie ma. Ty. Co tu się dzieje? Traktor się ruszył. E! E! Gościu! Stój tu! Stój tu! E! Kto to jest? Ja pierdzielę, teraz to ja się jeszcze bardziej boję tu spać. Kręci się po moim terenie. No ty, ale tu nikogo, widzowie, teraz ja znowu nie widzę. Drzwi są otwarte, to były drzwi otwarte? Ty, ja pierdzielę. Dobra, widzowie, ja sobie wszystko przygotuję do spania. Z Passata wezmę sobie rzeczy, do tej przyczepy powsadzam. Ale naprawdę tu się zaczynają dziać jakieś dziwne rzeczy. Ten gościu jakiś... W ogóle kto to jest? Czego on tutaj tak... Tam jest, patrzcie! Znowu był! Ja pierdzielę, znowu zniknął. Co jest? Ty! Tu widzowie, coś jest nie tak. Ktoś mnie próbuje stąd wypędzić. Próbował mnie zamknąć w garażu. Ty, nie wiem, widzowie, co tu się dzieje. Nikogo nie widzę. Dobra, jeszcze się tutaj rozejrzę po gospodarstwie. Widzowie, przechodzimy chyba do nocy, bo nie będę wam nagrywał czekania do pierwszej właśnie nocy tutaj na PGR-ze.
Dobra, widzimy się, widzowie, za chwilkę. Nie wiem co, nie kumam, nie ogarniam, co tu się dzieje. Dobra, widzowie, zamykamy drzwi, wchodzimy do naszej nory. Idziemy do pokoju, gdzie będziemy sobie spali. Odsłonimy sobie tutaj roletkę elegancko. Czekajcie, to nie jest od roletki, tylko to jest od roletki. Co jest? Ciągnik się zapalił. Słyszycie? Nie, albo kamas. Nie wiem, coś to jest. Drzwi się otwierają same i zamykają się. Ja pierdykam. Widzowie. Widzowie. Co tu jest? Co tu? Ja nie patrzyłem. Trąbi coś. Widzowie, tu straszy. Zgasło. Znowu się Matko Bosko. Nie usnę tu, ja nie usnę tu, widzowie. Nie ma opcji. Passat, to jest dźwięk Passata. O kurde. Kurde, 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 nie mam nawet jak uciec. Widzowie. Już na piechotę to mnie coś jeszcze zje na tych polach. Pierdzielę samo. Nie widzę tego Passata, ale widzę, że chodzi. Ty. A tu jak wezmę te rolety z drugiej strony. Ciężarówkę widzę. Ty, no normalnie Passat mi chodzi. Kto to? Co jest? Patrzył na mnie! Ty! Ja pierdzielę. Widzowie. Widzowie, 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 idę do kibla. Dobra. Zgasło. Była jakaś postać. Pierdzielę, nie będę się może... Słyszycie? Znowu coś się... Tu ktoś mnie próbuje stąd wypędzić. Jest jakieś nawiedzone miejsce. Pierdziele, tu trzeba naprawdę, żeby jakiś ksiądz przyjechał to poświęcić, widzowie. Nie ma innej opcji. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, ja może tą noc jakoś przetrwam. Bo widzę, że ktoś tu się... Co jest? Widzieliście? Te światła takie? Dziwne?
Tam ktoś jest. Coś jest jakieś dziwne. Znowu same się zapalają się maszyny tu, widzowie. Się wszystko samo robi. Co to za dźwięk? Znowu drzwi się otworzyły. Jakby duch jakiś. Co jest? Widzowie! Ty, spierdzielam stąd. Dobra, widzowie. Dobra. W dupie mam ten PGR. Nie biorę nawet Passata i idę, widzowie, w stronę wsi. Idę w stronę wsi, biegnę. Nie, tu trzeba, widzowie, dzwonić po księdza. Żeby on tu jakieś msze odprawił na tym PGR-ze, żeby tu nie straszyło. Pierdziele. Dobra, dzwonię po Karola. Nie wiem, widzowie, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Piszcie, co sądzicie o tym, pomyśleć z księdzem. Tu trzeba naprawdę coś odprawić, jakieś msze, bo... Nie, to drugiej nocy ja nie, w dzień się nic nie dzieje, ale w nocy to jest po prostu... Jest ta tragedia. Na razie.